Ahoj! Właśnie skończyłam nagrywać listę top 50 filmów, dlatego może mi się trochę język plątać i nie zrobiłam sobie też żadnych notatek, nie wiem, o czym chcę mówić za bardzo, ale nagrywamy vloga, znaczy zaczynam vloga właściwie nagrywać dla Was. Dobra, ale już tak na serio. Powiem Wam trochę o tym, co czytam, a jeśli o czymś nie powiem, to po prostu powiem Wam następnym razem, jak się do Was odezwę, bo pewnie o czymś nie powiem, bo nie pamiętam, jak zwykle. Skończyłam ostatnio, właściwie dzisiaj skończyłam Lato Dni Ostatnich Marcina Okoniewskiego, czyli Okonia w sieci. No kojarzę go z internetu, ale to nie jest osoba, którą śledzę jakoś regularnie. Ale byłam ciekawa jego książki, no bo w momencie jak wydawał, to było przynajmniej po mojej stronie internetu dość głośno o niej. Korzystając z okazji, że miałam ją w audiobooku, no to sobie przesłuchałam. Ogólnie początek był mega fajny. Początek był bardzo intrygujący, nawet bym powiedziała. I później środek też był spoko. Bardzo lubię czytać o tym, jak życie jednej osoby wpływa na życia innych osób i w jaki sposób widzą to te inne osoby, że wiecie, że mamy tyle perspektyw i z tak wielu stron możemy patrzeć na jedną sprawę. To jest super. Nie wiem w sumie, co w tej książce mi nie grało takiego. Dałam jej 3 na 5 gwiazdek, więc to nie jest zła ocena, ale też nie jest jakaś najlepsza, nie? Na pewno końcówka mi nie podpasowała, ale to dlatego, że ja no nie jestem fanką takich zakończeń, że wiecie, że one są ucinane tylko dlatego, żeby otworzyć sobie furtkę do kolejnej części i ja rozumiem, że to jest to zrobione po to, żeby nie przedłużać niepotrzebnie książki, ale z drugiej strony ja wtedy mam wrażenie, że w tej pierwszej części do niczego nie dochodzimy konkretnego, że cały czas jesteśmy w tym samym punkcie, że nic się nie wyjaśnia i tak naprawdę cały czas mamy pytania, które nie mają odpowiedzi. I to nie jest tak, że to jest zrobione pod serię, no bo okej, z jednej strony jest, ale ja zawsze lubię podawać za przykład Baśniobór, gdzie wiecie, w każdej części oni sobie chodzą po te artefakty i w każdej części oni zdobywają te artefakty. I okej, tam są takie momenty, gdzie otwiera się furtka do następnej części i to jest takie płynne, to jest wtedy jedna historia, ale jednak w każdej z tej części mamy jakąś zakończoną sprawę. Tak samo było z Szóstką Wron, mimo że to ma 2 tomy, ale w tym pierwszym też mieliśmy taki cliffhanger na koniec, a mimo wszystko nie czułam, że to jest jakoś mocno ucięte, ze względu na to, że oni jednak zakończyli tę swoją misję. Powód, dla którego zaczęłam tę książkę, takie, wiecie, ciekawość tego, w jaki sposób będzie ta sprawa rozwiązana, mam rozwiązane to od początku do końca i to jest wtedy spoko. A tutaj no nie do końca to tak wyglądało, dlatego mi to nie pasuje. Ale to nic, bo ta książka była w porządku. Naprawdę bardzo przyjemnie się tego słuchało, była fajnie napisana. Ale druga rzecz, która też nie do końca mi leżała, to to, że ja nie do końca lubię się z Kingiem, a tutaj było czuć troszeczkę Kinga.
Co dla wielu może być plusem, dla mnie niestety nie jest. Zaczęłam też drugą część Podzielonych i na razie jest okej, po prostu, no ale jestem też, wiecie, całkowicie na początku, dopiero poznałam te nowe postaci. Tęsknię za Lewem, bo Lew jest moim ulubionym bohaterem, ale już się raz pojawił, tylko wiecie, boję się, że nie będzie go aż tak dużo, jak było w pierwszej części, a ja jednak tak go kocham. No ale te postaci, które się pojawiły, też były okej. Zobaczymy, jak to się rozwinie później po prostu. Słyszałam, że ten drugi tom jest troszeczkę gorszy niż pierwszy, ale i tak jest okej. No ale poczytamy, zobaczymy. Przez to, że skończyłam sobie tego jednego audiobooka, to zaczęłam słuchać drugiego i jest to Ziggy Stardust i ja. Ale dosłownie ten lektor przeczytał wstęp i tyle i na tym urwałam, bo już mi się nie chciało niczego słuchać. Dlatego będę to kontynuować pewnie jutro. I to chyba w sumie tyle z takich książek, o których teraz pamiętam. Jeśli coś mi się przypomni więcej, to po prostu Wam powiem następnym razem. Z Podzielonymi trochę się ruszyłam, natomiast z Ziggym nie za bardzo, ze względu na to, że zaczęłam sobie rysować kadr z filmu Małe Kobietki z tego 2019 roku i mogę Wam nawet wstawić ten rysunek, jeśli go skończę do tego czasu. Raczej go skończę. A jeśli nie, to po prostu dostaniecie wersję, którą mam aktualnie, <laughs> bo i tak nie wygląda źle. No i przez to, że właśnie zaczęłam sobie rysować kadry z tego filmu, to sobie pomyślałam, że może przy okazji zacznę sobie słuchać Małych Kobietek, bo to i tak bardzo długo już czeka na mojej półce. Więc no, zaczęłam sobie słuchać, nawet mogę wam, czekajcie, sięgnę wam książkę. Dobra, mam książkę i tak wygląda książka, jest bardzo ładna w ogóle. Bardzo mi się podobają te wydania. Może zacznijmy od tego, skoro już to sięgnęłam. Mamy tutaj historię czterech sióstr, które totalnie się od siebie różnią i właściwie ta książka polega na tym, że skupiamy się tutaj bardziej na relacjach między bohaterami. Tutaj nie powiedziałabym, że jest jakaś konkretna fabuła, no tylko po prostu idziemy sobie przez życie tych sióstr i patrzymy, jak te życia ich wyglądają po prostu. To, co mogę powiedzieć na początku, to to, że ta historia jest mocno przerysowana, że te relacje też są dość mocno przerysowane, ale mi to na przykład zupełnie nie przeszkadza. Tylko nie wiem, czy to jest przez to, że oglądałam już film i kocham film i jakoś idealizuję tę książkę w swojej głowie i widzę tych bohaterów jako aktorów z tego właśnie filmu z 2019 roku, czy po prostu ta książka jest na tyle moja, żeby mi to nie przeszkadzało. Nie jestem w stanie za bardzo tego stwierdzić. To jest coś, co w ogóle w mojej głowie leży trochę obok Ani z Zielonego Wzgórza. Może przez to, że tutaj też jest sporo literatury, tutaj też mamy sporo historii i ogólnie no tutaj bardzo się przewijają takie opowiadania, które na przykład Jo wymyśla albo wymyślają inni bohaterowie i to przez to też ma taki trochę, nie chcę powiedzieć baśniowy klimat, ale taki jak są jakieś filmy dla dzieci albo coś w tym stylu, albo nawet książki dla dzieci i tam są pokazane książki. Te książki w tych <laughs> książkach są takie mocno No nie wiem, tam nie muszą być pokazane smoki czy cokolwiek, ale te historie są takie dramatyczne. <laughs> Mam wrażenie, że w Ani też było podobnie, że właśnie wszystkie historie, o których ona czytała, były przedstawione w taki mocno dramatyczny sposób i przez to one miały taki swój konkretny klimat. Mi to na przykład w ogóle nie przeszkadza, ja wręcz uwielbiam takie zabiegi, ale ja też uwielbiam Anię, ja też się trochę utożsamiam i z Anią, i z Jo, więc tak, no nie wiem, może to też kwestia tego, że właśnie lubię takie trochę dramatyczne bardziej historie i sceny i też historie, które nie są dramatyczne, ale przedstawione w dramatyczny sposób i to właśnie robi takie, że jak sobie o nich czytacie, to sobie wyobrażacie, że taka muzyka jakaś leci w tle. No nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale ja to tak widzę. Trochę mi smutno, że nie znałam Małych Kobietek, jak byłam młodsza, bo myślę, że zakochałabym się w tej książce, jakbym czytała ją jako, wiecie, mała dziewczynka. No teraz też ją uwielbiam, ale no już myślę, że to nie jest ten sam sposób uwielbiania, co jak się uwielbia jako dziecko, no nie? Jestem chyba na razie w 60%. Nie sądzę, że moja opinia się jakoś zmieni na temat tej książki ze względu na to, że widzę, jak ona jest napisana i dość mocno pokrywa się jednak z filmem na ten moment. No i też dlatego, że znam już tę historię i wiem, co się tam stanie mniej więcej. Raczej nie będzie żadnych niespodzianek na tyle, żebym, no nie wiem, miała coś dodatkowo do powiedzenia. Mogę Wam na pewno powiedzieć, że jeżeli ktoś chciałby zaczynać z klasyką literatury, ale nie wie za bardzo, za co się zabrać, albo się trochę boi tej klasyki, bo boi się, że będzie nudna, albo że nie będzie mu się podobała, albo że będzie w jakiś sposób ciężko napisana, to myślę, że właśnie Małe Kobietki to jest dobry start z taką klasyczną literaturą. I raczej to jest opinia, która nie należy tylko do mnie, a raczej no, dużo osób w ten sposób mówi i myśli i no. Jeśli natomiast chodzi o Podzielonych, no to Podzieleni na razie utrzymują poziom pierwszej części moim zdaniem, ale jestem też na samym początku książki, znaczy no jestem jakoś w 1/4, więc zdążyliśmy dosłownie poznać nowych bohaterów i sytuacje, w jakich znajdują się nasi starzy bohaterowie, znaczy starzy z tej pierwszej części. Na razie chyba jestem najbardziej ciekawa z tych nowych bohaterów Kama, bo no była taka scena, że on chciał zobaczyć Risę, że chciał się dowiedzieć, kim jest Risa, bo tak wnioskowałam z tego, że to Risa po tym, co tam mówił. No i zastanawiam się, w jaki sposób do tego dojdzie i czy w ogóle do tego dojdzie. O Miracolinie, Miracolinie, whatever. No nie wiem na razie za dużo, ale z nią był Lew, więc jestem tego bardzo ciekawa, bo Lew jest moją ulubioną postacią, tak jak już chyba mówiłam. I no nie mogę się doczekać, kiedy dotrzemy sobie do nich, bo na razie sobie siedzimy na cmentarzysku razem z Connorem i Risą i właśnie Starkejem? Starkim?
Nieważne, z tym nowym, jednym z nowych bohaterów. On jest w ogóle trochę suspicious, ja nie ufam mu za bardzo, bo mam wrażenie, że przez niego będą dramy. Co do samej książki, wprowadza mnie w ten sam dyskomfort, w który wprowadzała mnie część pierwsza. Jest to w ogóle rzecz, o której zapomniałam od momentu przeczytania pierwszego tomu, bo trochę tego czasu jednak minęło. Nie za dużo, ale jednak trochę. I to jest takie dziwne uczucie, takie, nie wiem, takie niewygody. Miałam trochę podobnie z Igrzyskami Śmierci, z tym, że w Igrzyskach Śmierci to uczucie nie było tak silne. Może też ze względu na to, że Igrzyska Śmierci raczej są w takim scenariuszu, który jest mniej prawdopodobny i mniej możemy się z nim utożsamić. Nadal trochę oczywiście, ale podzieleni są jednak w takim świecie, który my bardziej znamy i to jest, wydaje się takie bardziej prawdopodobne, że coś takiego mogłoby się stać. I to jest trochę straszne, że widzicie po prostu wszystkich tych ludzi, którzy godzą się na to i w jakiś sposób nawet to popierają i w ogóle wysyłają te swoje dzieci do rozszczepienia. To jest trochę unsettling takie. Ale w sumie o to chodziło w tej książce, nie? To jest dobra rzecz, to ja nie mówię tego jako coś złego, to jest bardzo dobra rzecz, bo ona miała to robić. No i chyba to tyle na razie. Odezwę się bardziej, jak się ruszę z Podzielonymi albo z Zigim, bo nie sądzę, że coś będę miała do dodania o małych kobietkach. Nie pamiętam za bardzo, o czym mówiłam w poprzednich update'ach, bo robiłam je już jakiś czas temu. Na pewno skończyłam te małe kobietki i tak jak mówiłam, bardzo mi się podobały, mimo tego takiego no bardzo pretensjonalnego tonu, który był użyty w tej książce. W ogóle zrobiłam posta o małych kobietkach, możecie sobie wejść na Instagrama, zobaczyć. Co do Podzielonych, bo mówiłam też o Podzielonych ostatnio na pewno. Skończyłam ich i książka mi się bardzo podobała. Ten drugi tom był troszeczkę gorszy, powiedzmy, od tej pierwszej części, ale mimo wszystko dałam mu 5 gwiazdek, bo tak samo byłam zaangażowana w fabułę. Chociaż były tam takie momenty, które były bardziej do przewidzenia niż w pierwszej części. Było parę takich chwil, gdzie no, dało się domyślić, co się stanie dalej. Ale to nie jest jakieś bardzo złe dla tej książki. Tych nowych bohaterów też bardzo polubiłam i jestem szalenie ciekawa, co się z nimi stanie w części trzeciej, jak te wszystkie wątki zostaną pociągnięte. Ale chyba nie będę zaczynać teraz trzeciej części, a to dlatego, że stwierdziłam, że skończę Dune. <laughs> Stwierdziłam, że skończę Dune i po drugie też chcę skończyć Wojnę Makową do końca tego roku, a zostały mi jednak te dwa tomy, a one są dość grube. No i nie chcę na razie zaczynać tych podzielonych, bo wiem, że się na nich skupię, bo to jest na tyle wciągająca historia, że prawdopodobnie cała reszta nie będzie się liczyła, tylko będę chciała skończyć tych podzielonych. Dlatego no, najpierw skończę Dune, później będę się zabierać za tę Wojnę Makową.
Duna. Duna zaczynałam już parę razy i za każdym razem mi nie wychodziło kończenie jej i to nie dlatego, że mi się nie podoba, tylko dlatego, że jest gruba i zaczynałam ją w złym momencie. Teraz jestem o wiele dalej niż byłam za którymkolwiek razem, jak to czytałam. Wtedy poprzednio jakoś tam dochodziłam sobie do, nie wiem, 50. strony maksymalnie i to porzucałam. Teraz jestem chyba na, no jestem na 170, więc już tak całkiem ładnie. I też ta historia zaczyna się no, bardziej dynamiczna robić niż na początku. Na skończenie Duny nie macie co liczyć w ogóle w tym vlogu. Teraz już mówię od razu, że nie ma co czekać na to, aż powiem Wam, co ostatecznie myślę o tej książce, to już raczej w kolejnych filmach, bo no, idzie mi to dość wolno, a chciałabym też trochę inne książki pokończyć do tego vloga jeszcze. I jedną z takich książek jest Ziggy Stardust i ja, z którym nie ruszyłam się wcale od ostatniego momentu, jak do Was mówiłam. Ale to dlatego, że ostatnio więcej czytam niż słucham, co w sumie jest dobrym znakiem, bo znowu lubię czytać. Wow. I między innymi przeczytałam Białe Noce Fiodora Dostojewskiego. Była to dość krótka książka, bo miała chyba około 70 stron. O mężczyźnie, który jest taki bardzo samotny i sobie spacerował nocami i w pewnym momencie zaczyna rozmawiać sobie z pewną kobietą. No i tam mamy taki trochę wątek romantyczny i tak jak ja fanką Instalove nie jestem wcale, wręcz bardzo nie lubię tego motywu i raczej go unikam. Tak tutaj mi to nie przeszkadzało, może ze względu na to, jakie było zakończenie, a może ze względu na przepiękny język, jakim się Fiodor posługuje, bo ta książka była naprawdę napisana w tak ładny sposób. Ale też dawno nie czytałam Fiodora Dostojewskiego, więc może się trochę odzwyczaiłam od jego stylu, a bardzo jednak lubię go czytać. Znaczy, nie żebym była jakimś ekspertem, bo w sumie <laughs> przeczytałam tylko Zbrodnię i karę i zaczęłam Braci Karamazow. Tak zmieniając temat, obejrzałam sobie ostatnio też dwa filmy. Jednym z nich jest Oppenheimer, drugim z nich jest Wielki Marsz. Co do Oppenheimera, bo może od niego sobie zacznijmy. Ja na nim w kinie nie byłam, kiedy była ku temu okazja i teraz trochę żałuję, bo jednak myślę, że zobaczenie tego filmu w kinie zupełnie inaczej bym go odebrała po prostu w takich okolicznościach. Też długo zwlekałam z tym filmem jednak ze względu na to, że on jest dość długi i tak jak w kinie jestem w stanie wysiedzieć na takich długich filmach, tak sama z siebie jest mi ciężko po prostu je nawet włączać. Bo no nie wiem, no muszę się jakoś tak przygotować na to, że będę siedzieć 3 godziny nad jednym filmem. Ostatecznie film mi się podobał, chyba dałam mu 4 gwiazdki na 5 czy coś takiego. Ale początek o wiele bardziej mi się podobał, kiedy to było takie bardziej naukowe, a nie czysto wojenno-polityczne. Co też jest okej. Tego się spodziewałam po tym filmie. To nie jest tak, że wiecie, że przyszłam do niego i oczekiwałam czegoś zupełnie innego. Nie, jakby wiedziałam mniej więcej, co dostanę, kiedy go zaczynałam, więc to nie jest źle. No jednak dostał ode mnie te 4 gwiazdki, tak, podobał mi się. Podobał mi się, był przepiękny. No ale mówię, wolałabym go chyba zobaczyć w kinie, niż tak u siebie na laptopie. A jeśli chodzi o Wielki Marsz, no to ja czytałam Wielki Marsz jakiś czas temu i nie za bardzo mi się podobał.
Tak jak myślałam, w filmie o wiele mniej raziły mnie pewne rzeczy. Film był naprawdę w porządku. Film był naprawdę okej. Książka też była okej, ale myślę, że są porównywalne z tym, że film o wiele przyjemniej mi się oglądało ze względu na to, że nie byliśmy w głowach bohaterów, a to w książkach Kinga najbardziej mi chyba przeszkadza, że słyszymy myśli tych bohaterów. To jest jedna z rzeczy, których film nie jest za bardzo w stanie zrobić, czyli właśnie pokazać ten wewnętrzny monolog, chyba że użyje jakiegoś tam narratora czy coś. I tak jak w większości książek uważam, że to jest na minus, tak w przypadku Wielkiego Marszu i ogólnie książek Kinga raczej bardziej mi się przez to podobają filmy niż książki. Okej, i chyba na razie to tyle. Przyszłam tylko powiedzieć, że zaczynam rewatch Stranger Things przed tym nowym, ostatnim sezonem. Jakie to są dzieci. Obejrzałam 2 minuty pierwszego odcinka. <laughs> O mój Boże, jacy oni są mali. Ja zapomniałam, że oni tacy byli. Obejrzałam ten serial chyba tylko raz w życiu. I to tak na bieżąco mniej więcej jak sezony wychodziły. Na pewno obejrzałam najpierw 2, a później byłam na bieżąco. I z trzecim, i z czwartym. Jak wychodziły, to obejrzałam w dniu premiery jakoś. Ja myślę, że ten ostatni sezon mnie totalnie zniszczy. Hello, przychodzę teraz już z zakończeniem tego vloga i opowiem Wam, co udało mi się czytać, obejrzeć jako taki ostatni update. No i po pierwsze, mówiłam, że chciałabym w tym vlogu jeszcze skończyć Ziggy Stardust i ja. Żartowałam. <laughs> Nie miałam jakoś okazji do tego, żeby słuchać tych audiobooków i no i też chęci za bardzo nie miałam do tego, żeby cokolwiek słuchać, ale za to czytałam i nikt mi nie uwierzy chyba w tym momencie, ale jestem w połowie Dune. Jestem idealnie w połowie Dune. No dobra, już teraz troszeczkę za połową, bo wczoraj jeszcze troszkę czytałam, ale ogólnie jestem w połowie Dune. Nigdy tak daleko nie zabrnęłam, więc teraz już muszę to skończyć, bo wstyd będzie, jeśli porzucę to w połowie. Nie, ale myślę, że jak już tę drugą połowę... Co ja mówię w ogóle? Myślę, że tę drugą połowę będzie mi się już czytało szybciej, bo tak w sumie zwykle jest, że jak już się jest za połową, to tak sprawniej idzie. Zwłaszcza, że Dune naprawdę dobrze mi się czyta. Naprawdę dobrze się na niej bawię i ten język też mi się podoba, więc jest okej i myślę, że Jeszcze w tym tygodniu albo w przyszłym jakoś będę miała skończoną tę książkę, bo jest środa, 30 września. <laughs> Musiałam się zastanowić nad miesiącem. Straciłam w ogóle poczucie czasu przez to, że nie chodzę na studia i nie miałam pojęcia prawie całe wakacje, który jest dzień tygodnia. Duna jest na razie super i myślę, że do końca mi się spodoba. Zastanawiam się, co będzie w Mesjaszu Duny, bo jednak ta pierwsza Duna, no to mniej więcej wiem, co było w filmach, więc jestem w stanie się domyśleć, co będzie jeszcze w tej książce. A w Mesjaszu Duny nie mam pojęcia. Ale Mesjasz Duny jest o wiele cieńszy. Nawet mam, czekajcie, sięgnę wam Mesjasza Duny. Mesjasz Duny wygląda tak i to jest naprawdę cienka książka w porównaniu do tej, więc no. I ona też ma fajną obwolutę. W ogóle ja jestem jakaś, nie wiem, może ja generalnie dość dobrze przeglądałam tę książkę, kiedy ją kupowałam, ale dopiero, nie wiem, może o tym wiedziałam, ale jakoś zapomniałam, wypadło mi z głowy czy cokolwiek, bo jednak dość długo nie miałam jej w rękach. Ale tu jest mapa! <laughs> Albo nie wiedziałam, albo totalnie zapomniałam, że tu jest mapa. I dotarło to do mnie o wiele za późno. <laughs> Znaczy, no, nie wiem, czy o wiele za późno, ale jakoś byłam, nie wiem, w tym momencie, nie, może trochę dalej nawet, jak ja się dowiedziałam, że jest mapa. Ja myślałam, że ja muszę sobie wyobrażać to wszystko, ale nie, muszę sobie po prostu śledzić mapę. I tu jest też słowniczek, ale o słowniczku wiedziałam akurat. Słowniczek, no to jest bardzo pomocna rzecz tutaj. Zobaczymy, czy w tej drugiej części też jest mapa. Czy tu nie ma mapy? Na razie są tylko reszta części jest pokazana w ten sposób. Mapa, mapa. Nie ma mapy. Okej. Czyli tutaj już muszę wiedzieć, jak wygląda Duna. Znaczy ta planeta cała. Spoko. Okej, czyli zakładają, że ja już pamiętam od pierwszej części. Albo że mam pierwszą część i że mogę sobie zaglądać do mapy do pierwszej części. Może to jest bardzo nieporęczne, bo jednak jest to gruba książka. <laughs> Okej, Duna... Koniec z Duną. Jeśli chodzi o czytanie, to już chyba nic więcej do powiedzenia nie mam. Wiem, że chciałam zaczynać sobie prawie jak w książkach, ale ostatecznie przeczytałam dwa słowa i nie zabrałam się za to dalej, bo czytałam Dune. Myślę, że to jest dobra wymówka, dobre usprawiedliwienie. Ale za to obejrzałam sobie jeden film jeszcze i jest to Wyspa Psów. No i Wyspa Psów jest filmem Wesa Andersona, którego uwielbiam. Chciałam obejrzeć ten film już bardzo, bardzo długo, ale miałam wrażenie, że będzie nudny, nic bardziej mylnego. Jest to, uważam, jeden z lepszych filmów Wesa Andersona. Chyba powiedziałabym, że moim ulubionym jest West? The Grand Budapest Hotel, a drugim ulubionym będzie właśnie Wyspa Psów. I potem na trzecim miejscu będzie Fantastyczny Pan Lis. To jest taki mój ranking Wesa Andersona na tyle filmów, ile obejrzałam, a obejrzałam od niego 5 filmów. Oprócz tych trzech, które już wymieniłam, obejrzałam jeszcze Moonrise Kingdom i co jeszcze obejrzałam? French Dispatch. W Wyspie Psów ludzie sobie stwierdzają, że o, te wszystkie psy są takie chore i mają te wszystkie szkodniki i my nie chcemy tutaj tych psów. I wysyłają te psy na wyspę śmieci. I po prostu wszystkie psy sobie żyją na tej wyspie śmieci, bez ludzi, bo ludzie ich nie chcą. No i jeden chłopiec sobie wyrusza na tę wyspę psów, żeby odnaleźć swojego psa, który został tam wywieziony. I właściwie na tym polega fabuła. Bardzo mi się podoba, że po angielsku tytuł macie Isle of Dogs, w sensie, wiecie, Wyspa Psów, ale to brzmi identycznie jak I love dogs, czyli kocham psy. Genialne! Muszę obejrzeć jeszcze od Wesa Andersona dwa filmy. Czy więcej obejrzę? Jeśli uda mi się je znaleźć, to jasne. Oczywiście, że obejrzę. Ale no nie wiem, czy gdzieś je znajdę, bo może być problem z niektórymi, mam wrażenie, jak patrzyłam sobie na te filmy. Ale te dwa, które jeszcze chciałabym obejrzeć, to jest Asteroid City i drugi film, który chciałabym obejrzeć, to ten najnowszy film Wesa Andersona, czyli Fenicki Układ. I o nim nie słyszałam za dużo. Ja muszę mieć dobry moment na oglądanie filmów Wesa Andersona, żeby one, wiecie, mi się spodobały. Musi być dobry układ gwiazd i księżyca i planet i wszystkiego, żebym ja stwierdziła, że ja chcę oglądać Wesa Andersona dzisiaj. Ale jak już obejrzę, to jest super. To jest najlepszy film wtedy, jaki widziałam tego dnia. <laughs> Okej, myślę, że skończę już gadać. W sumie to tyle, nie? Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i co? Widzimy się w następnych.